Co gry komputerowe mogą mieć wspólnego ze współczesną sztuką? W tym materiale mówić będę konkretnie o podobieństwach współczesnej instalacji artystycznej do environmental storytellingu. Environmental storytelling to jest określenie na ogół metod stosowanych w wielu grach wideo, metod opowiadania historii przy pomocy nieożywionych elementów świata przedstawionego, designu przedmiotów, architekturę i ślady przeszłych wydarzeń, które napotkać możemy w toku gry. Wiele współczesnych instalacji artystycznych ma w pewien sposób scenograficzny charakter, ale tylko niewielka część z nich rozwijana jest i aktywowana przez jakieś działania performatywne. Pomiędzy poszczególnymi elementami tych wystaw rysuje się zazwyczaj jakaś domyślna narracja, z której my, osoby odbiorcze, doświadczyć możemy jedynie kilku wybranych wydarzeń fabularnych. Ten sposób opowiadania historii kojarzyć nam się może z takim rodzajem gier, które są czasem określane złośliwie mianem symulatorów chodzenia. Na przykład w Zaginięciu Ethana Cartera po zestawieniu ze sobą kilku odnalezionych przedmiotów zobaczyć możemy wizualizację wydarzeń, które zaszły w danym miejscu w przeszłości. I w bardzo podobny sposób działa współczesna instalacja artystyczna. Chodzi o wyszukiwanie znaczenionośnych relacji między danymi elementami. Więc pomimo tych podobieństw do scenografii, to logika działania współczesnej instalacji artystycznej bliższa jest logice narracji środowiskowej z gier wideo.